Namco.
Transcending history and the world, a tale of soul and swords, eternally retold.
We all need to shine on to see how far we've come on our journey. How far yet to go, searching for our star. Deep in the night, I pray in my heart for that special light to shower me with love, to shower me with power, to shine from above. I gotta get to the edge of soul to carry on. While I'm living from the furthest, I gotta get to the edge of soul to carry on deep in my heart.
Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj w Retrogranie skupimy się na dwóch tytułach. Obydwa zostały wydane na konsolę P S X. Pierwszą z nich będzie Soul Blade. Jest to gra z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. A dlaczego taki przedział? Ponieważ najpierw ten tytuł pojawił się na automatach, a dopiero później został przeniesiony na konsolę. Soul Blade pierwotnie wydany został w Japonii pod tytułem Soul Edge, więc w internecie również możecie się spotkać z tym tytułem. Jest to trójwymiarowa bijatyka wydana przez firmę Namco. W tej bijatyce mamy do czynienia z troszkę innym systemem walki jak w innych znanych nam bijatykach, ponieważ każda z postaci ma do wyboru, znaczy do wyboru, może źle, każda z postaci ma przypisaną jakąś broń białą, którą my walczymy. Druga sprawa, fabuła nie jest dość skomplikowana. Bohaterami są wojownicy, którzy poszukują tytułowego Soul Blade'a, inaczej też Soul Edge'a. Jest to legendarny miecz, który posiada bardzo dużą moc. I teraz niektórzy potrzebują go do swojej własnej, prywatnej zemsty, niektórzy potrzebują go dla siły i potęgi danego miecza. Niektórzy nawet wierzą, że pomoże im on czynić dobro. Także każda postać ma, że tak powiem, odrębny powód na to, aby ten miecz zdobyć. Myślę, że będziemy mogli już zacząć rozgrywkę. Od razu Wam zaznaczam, tak jak poprzednio, że jest to przez emulator puszczona gra, także niestety są tutaj pewne ścinki i może się to niezbyt przyjemnie oglądać, dlatego postanowiłam, że nie przejdę cały, wszystkich postaci po kolei, tylko mm, kilka wybranych walk Wam pokażę, aby zaprezentować, jak ta gra wygląda.
Welcome to the stage of history. Battle one, fight.
A tutaj mamy Taki, to jest bardzo yy, <laughs> przeze mnie lubiana postać z dawnych lat, bardzo lubiłam nią grać. Tak jak widzicie, każda z tych postaci, tak jak mówiłam wcześniej, ma swoją broń. Co jeszcze?
Nie pamiętam, czy w jedynce tak jest, ale w kontynuacji Soul Blade'a, bo oczywiście Soul Blade doczekał się swojej kontynuacji już pod nazwą Soul Calibur.
The grueling battle ended with the victory.
Więc nie pamiętam, czy w Soul Blade'zie jest tak, że można było odkrywać bronię.
Welcome to the stage of history.
Być może tak nie jest, więc od razu Was za to przepraszam, jeśli wprowadzam w błąd. Natomiast na pewno są stroje do odkrycia.
Fight.
Mamy tutaj też wiele innych trybów do wyboru, także dla każdego znajdzie się coś fajnego. Teraz wybrałam sobie Siang Mina, Siang Mina, nie, nie, nie pamiętam, jak to się wymawiało.
The grueling battle and you win.
Jeżeli to kaleczę, to wybaczcie.
Fight.
Tutaj mamy kolejną broń, jakiś taki duży, długi, w zasadzie to jest miecz, czy to jest chyba taki, takie ostrze. Więc naprawdę broń w tej grze jest bardzo różnorodna.
The
Na pewno zauważyliście te ścinki, które mi e, osobiście bardzo przeszkadzają, ale tych ścinek nie ma, kiedy nie nagrywam e, frapsem.
one. Fight.
E, kiedy załączam grę bez nagrywania, gra chodzi wystarczająco płynnie. Wybaczcie, że tak mi idzie to niezbyt płynnie, ale bardzo ciężko gra się na klawiaturze.
The you win. Battle two. Fight.
W ogóle granie w jakiekolwiek bijatyki na klawiaturze yy, to jest tragedia. Ach, jeszcze jednej rzeczy nie zaznaczyłam. Tutaj oprócz yy, tego, że zabijamy swojego przeciwnika, mamy czterdzieści sekund licznik czasowy, oczywiście, który można zmienić w ustawieniach, w opcjach, ale to nie jest największy problem.
The
Jest też druga strona medalu. Nie wiem, czy widzicie, jest tutaj arena o pewnych wymiarach, które oczywiście również można zmienić w opcjach, ale oprócz zabicia przeciwnika można zakończyć o wiele wcześniej walkę, jeżeli tylko wyrzucimy swojego przeciwnika poza arenę.
The grueling battle and you win.
To też jest, powiem Wam, jak się gra we dwójkę, jak pamiętam, grałam z moim bratem, to jest to naprawdę bardzo irytujące.
Battle two. Fight.
Jeżeli nie zdążymy zablokować odpowiedniej e, sekwencji ciosów, to naprawdę to może się skończyć o, tak jak właśnie w tym momencie.
Out of the ring. The you win.
Kilka sekund i jesteśmy poza e, ringiem, areną. W opcjach można sobie zmienić, że te areny mogą być większe albo jeszcze mniejsze.
One.
Faktem jest, że mnie to strasznie irytowało, bo wolałam jednak zakończyć walkę bijąc się od y, e, początku do samego końca. No ale tak została skonstruowana ta gra.
Tutaj mamy przeciwnika w post- Voldo. Powiem Wam, że <laughs> jest to bardzo specyficzna postać. Um, nie ukrywam, że nie lubiłam, kiedy, kiedy ktoś, kto ze mną rozgrywał pojedynek, wybierał tą postać, ponieważ jest to naprawdę mocna postać. I jeżeli ktoś tylko ogarnia, ogarnął granie, ogarnął kombosy i całe sekwencje tej postaci, to naprawdę jest bardzo ciężka do pokonania. Może teraz byśmy jakiegoś faceta wybrali, tak sobie myślę, o, może Siegfried? Jak rycerz. Jak rycerz, to weźmy sobie inny strój. Jak rycerz, to niech będzie rycerz na białym koniu. Tutaj mamy troszeczkę większe, widzę, ściny, bo pewnie przez tą wodę, znaczy przez wodę, to jest przez nagrywanie, ale jest może bardziej wymagający ten level, czy ta, ta, ta plansza. Jest tutaj naprawdę wiele różnorodnych postaci i gra się bardzo, bardzo przyjemnie. Dobra, teraz może Cervantes. Niech będzie. Spróbujemy swoich sił. Chociaż powiem Wam, że ja w Soul Blade jakoś zawsze wolałam grać kobietami. Nie wiem dlaczego. Jest to jedna z niewielu gier, z niewielu gier, w których uparłam się na kobiety. Ale powybieram tu kilka postaci męskich, żeby Wam zaprezentować też, jak to wygląda. Także wybaczcie, że kaleczę walkę, <laughs> ale nie grałam i nie jestem przyzwyczajona grać tymi postaciami. O. Mam nadzieję, że nie zginę. Dobra. Kogo by tu teraz wybrać? Hmm. No to może, może tego Voldo. <laughs> On jest naprawdę bardzo specyficzną postacią. W ogóle pamiętam, jak pierwszy raz zobaczyłam tą postać w tej grze, to strasznie, ale to strasznie przypominał mi e, pewne postaci w pewnym <laughs> teledysku. Nie wiem, czy pamiętacie taką grupę z lat dziewięćdziesiątych grającą Eurodance. Nazywało się Two Unlimited. I ta postać tak strasznie przypomina mi e, kogoś z teledysku. To było do piosenki, poczekajcie, to było do piosenki Re- The Real Thing, czy coś takiego, tak.
No tak mi przypomina z tego teledysku tą postać. Nie wiem, może się wzorowali twórcy, nie wiem, nie mam pojęcia, ale jest bardzo podobna. W każdym razie myślę, że po tym, po tym starciu będziemy już kończyć prezentację tejże gry.
Knockout. The grueling battle ended with the victory of You win.
Też nie będę Was, że tak powiem, męczyć tymi ścinami, bo naprawdę nie jest to może jakoś super ekstra przyjemne dla oka.
Battle one. Fight.
Także myślę, że po tym starciu byśmy sobie to zakończyli. Hmm.
Out of the ring.
Tylko tak sobie myślę, czy...
The grueling battle ended with the, the victory of Voldo. You win.
Nie, myślę, że to już będzie ostatnia walka. Dobra.
Battle two. Fight.
Battle dwa minie i to będzie na tyle, jeżeli chodzi o Soul Blade. Ale to kaleczę. Dobra, nieważne. W każdym bądź razie to by było na tyle, jeżeli chodzi o Soul Blade, a ja Was serdecznie zapraszam do kolejnego tytułu.
Out of the ring. The you win.
I oto kolejna gra, którą dla Was przygotowałam dzisiaj, to Tekken trzy z konsoli Sony PlayStation. To jest gra z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego bodajże roku. I teraz tak, jest to, uważam, najlepsza odsłona Tekkena, jaka do tej pory wyszła. I mówię to z pełną odpowiedzialnością. Dwójka również była bardzo dobra, ale pod względem grywalności Tekken trzy bije ją łeb na szyję. Każda postać w grze ma swoją oddzielną fabułę, swoją historię. Każda z nich jest skomplikowana, zawiła, także tutaj na pewno nie będę Was wprowadzać w szczegóły. Najlepiej by było się zapoznać z tymi postaciami od poprzednich części, ponieważ Tekken trzy, z tego co mi wiadomo, um, ukazuje czasy około dwudziestu lat po drugiej części, także tutaj taki mamy spory przeskok, więc warto byłoby się zainteresować, co miało miejsce w części drugiej. Natomiast co mogę powiedzieć, to to, że wszystkie postaci biorą udział w trzecim turnieju Żelaznej Pięści. Tak się ten turniej nazywa. Myślę, że możemy zacząć rozgrywkę. Mamy tutaj również bardzo wiele fajnych trybów do ogrania. Niektóre są wręcz bardzo śmieszne, ale w tą pozytywną stronę. Twórcy tutaj pokazali, że mają duże poczucie humoru, także naprawdę warto się z tym też zapoznać. Mamy dwadzieścia postaci do wyboru. Ja już jedną bodajże mam odkrytą właśnie. Małego, słodkiego dinozaura, ale dzisiaj wybiorę sobie Ediego. Jest to moja ulubiona postać i najbardziej chyba irytująca i znienawidzona przez a, wszystkich, jeżeli chodzi o jakieś turnieje. Ja pamiętam czasy lata dziewięćdziesiąte, kiedy przyjeżdżali do nas kuzyni i organizowaliśmy sobie w domu takie turnieje i wyobraźcie sobie, że był zakaz brania Ediego. <laughs> Ja wiem, że to jest śmieszne, ale no taka jest prawda. Kto nie wziął, chociaż nie wiem, jak bylibyśmy dobrzy w tą grę, to kto by nie wziął Ediego, to i tak wygrywał. A wiadomo, zdarzało się tam, że, że Wtopiło się jakąś walkę, ale no niestety Eddie jest tak specyficzną postacią, że jego, jego ruchy są tak płynne i jeżeli ktoś jeszcze potrafi faktycznie tą postacią grać, to ciężko jest z nim wygrać. Także ta postać była zakazana w naszych domowych turniejach. Ja tutaj oczywiście już nie pamiętam żadnych sekwencji, żadnych kombosów, a także pokazuję Wam praktycznie może cztery pięć ciosów max góra, które są przypisane do klawiszologii. Nic poza tym, bo żadnych kompletnie sekwencji nie pamiętam. Ale tak jak już możecie na wstępie zobaczyć, jest to naprawdę barwna postać. Och, Forang.
Round one.
No, żebym tylko tego nie wtopiła, ale okej.
Round two. Fight.
No powiem Wam, że na tamte czasy ta gra jest naprawdę bardzo efektowna. Ja do tej pory lubię wracać, a często jak jestem w moim rodzinnym domu, przyjeżdżam z synem, mam tam dwa pady, odpalamy konsolę, załączamy Tekkena trójkę i jest <laughs> wiele śmiechu, wiele frajdy. No, oczywiście mój, mojego syna ulubioną postacią również jest Eddie. Nie zabraniam mu jej brać, bo też cieszy się, kiedy wygrywa.
You win.
Nina Williams. W tej części są nadal oczywiście, tak jak w poprzedniej, dwie siostry, Nina i Anna Williams. Próbowałam nieraz grać Niną, ale powiem Wam szczerze, nie wiem, jakoś jej ruchy wydawały mi się na tyle drętwe i takie, nie wiem, no ciężko mi było, przynajmniej yy, mi, grać tą postacią. Poza Eddiem jeszcze bardzo lubiłam grać Kingiem. Uczyłam się, pamiętam, na pamięć e, sekwencji różnych kombosów, takich e, naprawdę bardzo skomplikowanych. Tutaj bardziej w Tekkenie wolałam za to grać mężczyznami. Nie wiem dlaczego. A w Soul Blade kobiety, w Tekken raczej mężczyźni. O, może jeszcze Michelle była o, taką nawet fajną postacią.
Yoshimitsu. Bardzo fajnie wygląda w Tekken trzy.
Round one.
Również ciekawa postać. Naprawdę warto się tutaj zapoznać z historią każdej postaci z osobna.
Round two. Fight.
No, chyba będzie fail. Chyba raczej tak. Jakaś ścina jeszcze przy okazji, może mi ta ścina pomoże. No i pomogło. <laughs> O, dodatkowa postać, która mi się odkryła. To jest, powiem Wam, to nie jest takie proste z tą postacią, bo ona jest bardzo niska. I tutaj y, nie pozostaje nic innego, jak właśnie atakować ją od dołu. Czyli tym słynnym a, breakdance'owym tańcem, stylem Ediego. Inną postacią ciężko by było go pokonać.
Round two.
No co za irytująca mała gnida.
You win.
Brian.
Round
Dla mnie y, taka, bym powiedziała, mm, średnia postać. Znaczy się średnia, może tak, obojętna. Nigdy raczej nie miałam okazji nim zagrać.
Round two. Fight.
Faktycznie może się wydawać nudne, kiedy tak używa się bez przerwy czterech czy pięciu ciosów, ale kiedy się nie zna tych sekwencji, no to niestety to tak wygląda. Ale też Wam powiem, że to granie na tej klawiaturze, klawiaturze to jest jakaś porażka.
You win.
Heniek bardzo, bardzo korzystnie wygląda w Tekken trzy. Naprawdę.
Round two. Fight.
No i mamy bossa. Także to jest ostatnia postać, za chwilkę będzie druga runda. Proszę bardzo. Także myślę, że jeżeli chodzi o prezentację Tekkena trzy, to również by było na tyle. Mam nadzieję, że te dwie bijatyki Wam się podobały. Przypuszczam, że większość z Was je zna, ale jeśli nie, to naprawdę warto sięgnąć po te tytuły. Także dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek i zapraszam do następnego retrogrania z Deseo. Cześć!
You win.